No i witam Was kolejnego dnia. Jest poranek, jest cieplutko. No i dobra, mamy złoty czterdzieści z tej chwili. Niedużo, ale dobrze jest. Lecimy dalej. Druga plaża, tak zwana dzika. Tu dokładamy osiemdziesiąt siedem groszy. No dobra, ja już w Toruniu, zobaczcie, znalazłem tutaj po drodze pierwszy plac zabaw. Tam dalej jest drugi obiekt w pobliżu i miejsce do fiflaków. Jeśli nikt tutaj nie chodził, to będzie na bogato. Zaraz zobaczymy, czy nas tu wpuszczą w ogóle. Dobrze jest, wpuściły nas. Dobra, pierwszy placyk kończymy kwotą cztery dziewięćdziesiąt z groszami, prawie pięć ziko. I taki kolczyk, zobaczcie, w kształcie pawia. Także ktoś puścił pawia. Widzicie, są dwa cienie, bo Czarek jest ze mną.
Cześć.
I teraz będziemy robili miejsce do fiflaków. To jest taki żwirek, a więc nie liczę na nic. Zobaczymy. Z tej żwirowni wyszło zaledwie dwanaście groszy, a więc pękło pięć złotych. Idziemy na drugie miejsce fiflakowe, które jest z piasku. Czy to kapsel, czy to nie kapsel? No tak, kapsel. O, tu będzie dziesięć groszy. No tak. dziesięć gry. Czyżby sygnał na złotówkę? Ale tu się źle kopie. No ale dobrze. Jest złotóweczka. Tu będą znów żółte grosze. No proszę. pięć groszy przynoszę. Ale bym wydudnił tu w poprzeczkę łbem. Idę, idę, patrzę, to poprzeczka. Sygnał dwadzieścia dwa. Te głębsze odpuszczam, bo nie mam zamiaru tutaj robić dołów. Na dziesięć groszy sygnał. No i faktycznie jest dziesięć groszy. Sygnał na dwa złote, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. Przydałoby się, bo już kończę ten obiekt. No i pięknie. Mamy dwa ziko. osiem dwadzieścia jak do tej pory. No i jestem na swoim fyrtlu, czyli Rubinkowo trzecie, jak kto woli na skarpie. I zrobimy plac zabaw. No i ustrugałem sobie dyszkę jak do tej pory. Biorąc pod uwagę, że przyjechałem tu tylko załatwić sprawę i że odwiedzam to po drodze, to nie jest źle. To nawet jakiś P R L-ek się trafił. No i ostatni dzisiaj toruński obiekt. Zobaczymy, ile dorzucimy do tego, co mamy. Placyk zrobiony. Zbliżamy się do dwunastu ziko. Jeszcze skoczę tutaj mały obiekt zrobić obok. Tam jest taka nawierzchnia dziwna z kory. Zobaczymy, czy to ma sens. Kora korą, ale zobaczcie, wpada już piąteczka na dzień dobry. Te monety będą miały tutaj takie ubarwienie przedziwne, także się nie dziwcie. Po doczyszczeniu będą normalne.
I pstryk, prawie siedemnaście ziko już mamy. No i pstryk pęka dwadzieścia złotych. Widzicie te ubarwienie od tej kory. I na oko taki klucz Gerda. Dostrugałem sobie jeszcze nieco monet z tej kory i mam prawie dwadzieścia cztery złote. No i fajnie. No i dobra, mamy niedzielę piątego maja. Zobaczcie, mam łyżwy. Niedługo sezon, a więc zapraszam. Dopiero się rozłożyłem ze swoim bajzlem. Zajęło mi to jakieś półtorej godziny. Same śmieci, nie mam już z czym handlować. A więc jeśli coś ci zalega w garażu, na strychu czy w piwnicy, to pisz śmiało, ja przytulę wszystko. O, tak wygląda mój fyrtel. Tu ludzie się dopiero zjeżdżają. Która to godzina? Piąta trzydzieści jeden dokładnie. No, zobaczymy. Pogoda ma być zacna, a więc będziemy zarabiali. Słuchajcie, noszę się z zamiarem kupienia konia. Na razie sobie dopasowuję toczek taki. Będę skakał przez przeszkody. Odwiedzimy tutaj stoisko kolegi i koleżanki. Zobaczcie. Ile tego jest. Kiedyś tutaj nakupuję takich rzeczy i, i wrzucę do takiej skrzyni, że niby wykopałem to. Oglądalność będzie. <laughs> Patrz to, panowie i panie. To jest takie fajne myk, słuchajcie, że oni później robią taką fajną wyprzedaż. Wszystko po pięć złotych. Poważnie.
Zapraszam.
No, zapraszamy, bo kurczę, czegoś takiego nie widziałem jak żyję. Był tu jeden taki pan i zobaczcie, co mi tutaj zostawił. Nalewka, pigwa, Olek, jedenasty, dwudziesty drugi. Wow. A już mamy około jedenastej. Ja już trochę sprzedałem. Parę złotych zarobione. Ja w sumie mógłbym się już zwijać, ale postoję jeszcze godzinę. Ruch jest niesamowity. Zobaczcie, ile dzisiaj sprzedających. Nie wiadomo kogo więcej, czy kupujących, czy sprzedających. Ale pogoda sprzyja, więc wiecie. dwunasta piętnaście. Ja już, zobaczcie, stoły puste. Swoje zarobiłem, nie narzekam. Ludzie się pomału zwijają. No i fajnie, pogoda nam dopisała. Witam Was szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja jak zwykle na placach zabaw. Mam już pięć z groszami. Do tego jakaś łyżeczka. No i lecę zrobić parę takich obiektów między blokami. Słucham? Tak, złota, srebra i diamentów. <laughs> A znajduję kapsle. Tak. Słucham?
Na piasku coś?
Tak, wszędzie. No i mamy jakieś siedem złotych, mimo że późno dziś zacząłem, bo dopiero o siódmej. Ale spoko. Takie place między blokami są najlepsze. A mi do tej pory prawie dyszka pęka, zobaczcie.
Godzina ósma zero siedem, to już późna godzina. Ustrugałem około trzynastu złotych. No i fajno. Nie ma źle. Dokładam dwa z groszami i pęka piętnaście ziko. Szybko spróbujemy zrobić ten placyk, który nigdy nie oddawał nic. Po prostu tu jest bieda ponad miarę. No ale może tym razem będzie inaczej. Okej, tak jak myślałem, ten plac nic mi nie przyniósł, tylko strata czasu. Lecę do auta. No i dobra, przywiało mnie na plac zabaw koło Urzędu Miasta w Kwidzynie, czy jakoś tak. Szybciutko zrobię ten obiekt, tam jakaś dziewica się huśta, ale mi to nie przeszkadza. No co tam, Andrzej? No dzień dobry panu, co tam? Słucham ciebie. Nigdy mi się nie zdarzyła, nigdy. Przez sześć lat mi się nie zdarzyła. Ale słyszałem takie przypadki, bo tutaj słyszałem, już tutaj się skarżą ludzie, że im się zdarza, wiesz, że w, w, no. Aha, no, no, no. Tak. Teraz jest, słuchaj, jakaś, jakaś plaga tego, bo tutaj już się skarżą youtuberzy, także wiem, o co chodzi. Mały obiekt skończony, dorzucam niewiele, jakąś złotówkę dwadzieścia z groszami. Tu dzwonił do mnie kolega Andrzej z kanału Biegnie. Podyskutowaliśmy trochę. Dowiedziałem się między innymi, że YouTube demonetyzuje parę filmów już. Nie pierwszy raz słyszę taką informację od youtuberów, a więc widzicie. YouTube demonetyzuje, a ja monetyzuję. Taka sytuacja. No i co? szesnaście złotych na koncie. Jestem na ulicy Granicznej. Zrobię ten obiekt i zobaczymy, czy lecę dalej, czy nie lecę dalej. Nastrugałem do dziewiętnastu złotych. Zobaczcie, same stare monety, czyli poleżały tutaj. Z tego sezonu chyba żadna nie wpadła. Także mamy dziewiętnaście. Tyle, ile lat miała moja kobieta, czyli Monika, którą poznałem. <laughs> Miała właśnie wtedy dziewiętnaście lat, a dziś ma czterdzieści sześć i wciąż jesteśmy razem. siedemdziesiąt parę groszy. No i szybciutko zbliżamy się do dwóch dyszek. Lecimy na ulicę Bolka i Lolka. O panie, znalazłem plac zabaw, na którym nigdy nie byłem. Takie rzeczy się już nie zdarzają, a jednak. Dobra, szybko go zrobię i lecimy na Bolka i Lolka. Mini obiekt i mini urobek. czterdzieści dwa grosze, jakaś łuska. No i dobra, przynajmniej wiem, że już dwie dychy na pewno uskrobałem. Jest sławna Tyrolka na ulicy Bolka i Lolka i jest pierwszy sygnał. Ja obstawiam dwa złote, jeszcze nie wiem. No i super, bo był sygnał na dwa złote. Drugi sygnał taki sam, też na dwa złote, trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć.
Jeszcze nie wykopany. I co? Jajco, fajne jest. Znów dwa ziko. Tu już mam dwadzieścia cztery złote. No tyrolka nie zawodzi. Taki tam czusz od jakiejś żarówki. I złoty siedemdziesiąt jeden. Myślę, że mam jakieś dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć złotych. Idziemy to policzyć. Mamy dziesiątą zero sześć. Trochę połaziłem. dwadzieścia siedem złotych i dwanaście groszy. Tyle ustrugałem. Nieco śmieci. I nic. Ja będę leciał dalej przed siebie. Nie wiem gdzie, nie wiem po co. A tutaj taka pani sobie biega w kółeczko już dłuższy czas. Trochę kilometrów dzisiaj zrobi. No powiem wam, jakbym miał taki wybieg, kurczę, gdzieś blisko domu, taką bieżnię, to też bym się zmotywował do biegania i pewnie bym zaczął na nowo biegać, bo się nieco zaniedbałem, ważę równo sto kilo, dawno nie biegałem. Taka sytuacja.